Witam Was serdecznie, ponownie Dawid z NewTech Solutions i dzisiaj pokażę Wam nową funkcjonalność, która tutaj została wrzucona bodajże we, we wrześniowej albo w październikowej aktualizacji Spruta i jest ona konkretnie używana do mocowań. Dokładniej ma ona za zadanie ułatwić Wam zaimplementowanie sobie tego imadła w ten model, bądź też modelu w to imadło za pomocą pewnego, powiedzmy, schematu, który wystarczy tak naprawdę załapać i w łatwy sposób będziecie mogli sobie dopasować przykładowo, żeby ta część, powiedzmy, naszego modelu dolegała, przylegała do tych szczęk stałych i tak dalej, i tak dalej na odpowiednim poziomie. Jak to działa? Pokażę Wam generalnie to na bazie imadła. To także działa zarówno na szczękach, jak i łapach i tak dalej. Nie ma z tym najmniejszego problemu. To też Wam mogę dograć gdzieś tam na koniec tego filmu, ale już raczej zrobię to bez lektora, żeby to po prostu szybciej przeszło i na bazie tak jakby przeklikania będziecie mogli sobie to we własnym zakresie przebadać. Wrzuciłem tutaj imadło, no akurat pierwsze z brzegu, więc, więc jest to imadło z, z, jed, z jednymi szczękami, z, jed, z jedną częścią szczęk tak jakby ruchomych, te, te szczęki są stałe. No i ja teraz mam taką myśl, żeby po prostu tą część tego detalu wpasować idealnie tutaj w te stałe szczęki, a tymi szczękami po prostu dosuniemy się do detalu i tyle. Zaznaczając imadło, do tej pory to było na takiej zasadzie, że no po prostu mogłem sobie za pomocą czy to wartości, czy to strzałek, myszki za, po prostu przesuwać w odpowiednie miejsce tego detalu, bądź też jeśli miałem tutaj opcję maszyna, globalny układ współrzędnych, mogłem ten detal umieścić w imadle. Nie ma najmniejszego problemu, ale tak jakby producent poszedł tutaj w tą stronę, żeby ułatwić troszeczkę pewne rzeczy i w momencie, kiedy mamy zaznaczone imadło, u góry pojawia nam się taka opcja glue. Klej, klejenie, jak zwał, tak zwał. I włączenie tej opcji powoduje tak, ja sobie to tak nazwałem, że to są talerzyki niebieski, czerwony. Niebieski talerzyk odpowiada za to, żebyśmy wskazali punkt i poziom na imadle, w którym my chcemy mieć detal, czyli istotny jest tutaj tak jakby, czy my to zrobimy tutaj na tej płaszczyźnie, w tym punkcie, czy w tym, to jest istotne i istotny jest też wektor tego talerza. Jeśli zrobimy wektor w prawą stronę, no to to się nam obróci, o, żeby wam pokazać, o tak o, nie? Czyli, czyli będzie po prostu nie w tą stronę, w którą trzeba, więc ten wektor musi być do góry. Wskazuję i pojawia mi się teraz czerwony talerzyk, który też muszę wskazać. Najważniejsze jest to, żebyście mieli tutaj w lewym górnym rogu włączoną opcję inteligentnego przyciągania, wtedy on się fajnie do punktów nam gdzieś tutaj będzie doklejał.
Istotne jest też, żeby mieć włączoną przygotówkę, no bo tak jakby zazwyczaj robimy to z czegoś, więc on się wtedy najłatwiej dokleja. No i teraz tak, wskazuję powiedzmy ten punkt, z tego względu, że chcę mieć mój detal tak jakby w tym, tak jakby na tym poziomie tego niebieskiego. No i ten czerwony punkt ma się połączyć z tym niebieskim. No i teraz mamy idealnie spasowany ten detal, to imadło do tego detalu względem tutaj tych szczęk, które, które mamy i są stałe. I teraz możemy sobie góra-dół tylko przypasować, na jakiej wysokości to chcemy. Szczęki ruchome sobie dosuwam na odpowiednią wartość, która tutaj ma być i mam temat załatwiony. Oczywiście teraz, żeby tak jakby to było jedną spójną całością i żebym teraz mógł na przykład umieścić to w dowolnym miejscu, te dwa elementy razem w dowolnym miejscu na, na powiedzmy na stole, jeśli korzystam z kinematyki, no to muszę mieć tutaj opcję przygotówka. Jak przejdę do ustawienia i globalny układ współrzędnych, trzy kropki, to teraz przesuwając to, będę przesuwał całym detalem wraz, wraz z mocowaniem, nie? I mogę sobie to w dowolnym miejscu umieścić, ale tutaj też producent dał nam możliwość skorzystania z opcji glue i ona też się tutaj znajduje. I wtedy wskazujemy powiedzmy jakiś tam punkt na, na dole naszego imadła i też wskazujemy punkt na naszym stole, na naszej kinematyce i wtedy ten stół zostanie tak jakby w to miejsce pasowany. I w taki sposób to właśnie działa. Możemy sobie to obracać i tak dalej, robić z tym, co chcemy. No i teraz tak, oprócz tego, że mamy tutaj tą funkcję glue, to obok niej jest też coś takiego jak dwa punkty centralne. I za chwilkę Wam pokażę, do czego one służą. Weźmiemy sobie ten, to nasze imadło, gdzieś tam wysuniemy, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Generalnie zasada jest taka, że musimy oczywiście zaznaczyć nasze imadło, nacisnąć glue i teraz mamy dopiero możliwość użycia opcji tych dwóch punktów centralnych. Te dwa punkty centralne służą nam do tego, żebyśmy po pierwsze wskazali tak jakby rozmieszczenie tego niebieskiego talerzyka. Nie? Tego niebieskiego talerzyka teraz nie mamy i my za pomocą tych dwóch punktów centralnych mamy wskazać właśnie, w którym miejscu ten talerzyk ma się pojawić. Jeśli sobie zaznaczymy te dolne, powiedzmy, krawędzie, czyli punkty między jednym a drugim i wektor tak jakby naszego imadła, no to z automatu ten niebieski talerzyk pojawi nam się na środku między tymi dwoma punktami, tutaj na tej właśnie wysokości. Nie? On się z automatu tutaj pokazał. No i teraz musimy wskazać tylko i wyłącznie czerwony talerzyk na naszym modelu. No i w taki sposób mamy zamocowany nasz detal do punktów, które wskazali, wskazaliśmy, a były to tutaj te punkty, nie? I jest on zrobiony właśnie w taki sposób. I w taki sposób mamy umieszczony detal w naszym w naszym imadle, bez potrzeby gdzieś tam wpisywania jakichś wartości, po prostu za pomocą tej funkcji glue. Za chwilkę dogram tutaj te elementy z mocowaniami takimi jak tutaj jakaś łapa, czy też tutaj jakieś szczęki i zobaczycie sobie, jak to już wygląda bez lektora. W razie pytań zapraszam do kontaktu. Do usłyszenia.